No, dzień dobry wszystkim. dwudziesty szósty wrzesień dwa tysiące dwudziestego rok. O, pomidorki, jeszcze tutaj cały czas kolejne, tu jak widać jeszcze ogórek, ale to już ogórek już zdecydowanie ma, jak to się mówi, końcówkę. To jest drugi. Tu już po prostu nie, nie, nie poddawałem tego tak procesom ozonowania. Tu widzicie maszynę do ozonowania. Chociaż może trochę by się przydało. Wtedy te wszystkie pleśnie i grzyby trochę to wyhamowuje, ale chciałem tak pokazać wstępnie, ile na tą porę przed zerwaniem, bo tak w sumie robiłem poprzednio filmy, <laughs> ale już miałem poobrywane i to tak trochę bez sensu, bo nie, nie widać po prostu efektu. Tutaj widać teraz, ile tych pomidorów jest, nie? Akurat pada deszcz. No, tak powiedzmy, jakby tak zliczył dojrzałych, to jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście. No tak od biedy dwanaście sztuk dojrzałych. To jak widzicie, niektóre, niektóre już pękają. No bo już trochę mało słońca jest. Ja tutaj może tam aż, nie że tak wody im nie żałuję, ale no nie jest tam sucho. No i to powoduje, że mało słońca, a dużo wody, no to owoc pęka, a nie zdąży dojrzeć. Już musiały być jakieś sztuczne doświetlania, ale to nie o to chodzi. Ale i tak jak od dwudziestego lipca, piętnastego, dwudziestego lipiec tak się zaczęło, więc jak pierwsze owoce z-, zacząłem zbierać, to, to już jest przeszło dwa miesiące i tak przypuszczam, że jeszcze z dwa trzy tygodnie swoje pomidory będę miał, tak? Liczyłem do połowy października. Może do końca października, ale to zobaczymy. Tu jeszcze mam, o, zbiór fasoli. Pada teraz akurat deszcz, to nie chcę nagrania robić, bo fasola już mocno. To jest taki, powiedzmy, zbiór jeden na tydzień. Nawet tak na pięć dni, nie? I to jest takich, tutaj tylko wam tak pokażę z daleka, bo mówię, pada deszcz. Więc muszę się tak schować pod tym. To jest tych dziesięciu skrzynek, nie? Mamy dwudziesty szósty wrzesień dwa tysiące dwudziestego i akurat przed chwilą zbierałem, to taką właśnie miseczkę z tego uzbierałem. Tak domniemam, że jeszcze za tydzień będzie porównywalna ilość. Zawsze na jakąś właśnie zupę taką wielowarzywną. Bardzo dobra taka fasola jest. No, to wszystko. Dzięki i do zobaczenia za jakieś dwa tygodnie, czy tam tydzień. Na razie.